No niech pan mówi.
Gołąbki się spisały bardzo dobrze. Trzy miałem do lotu. Na pierwszy lot położyłem trzy. Usiadł, jak, y, samczyk usiadł drugi, samiczka usiadła szósta. Później mi gołąbki chorowały, na dwa loty nie dawałem, włożyłem na dwieście czterdzieści. Samiczka usiadła pierwsza, samczyk usiadł drugi za nią. Także jeden gołąbek zginął mi tylko, taka późna była niebieska, no to do tej pory jeszcze jej nie ma, nie?
No a to wychowane po tych moich, bo wy tam w centrum Polski, tak?
Tak, tak. Tak, tak. My tutaj koło Łodzi, nie?
Koło Łodzi, bo pan i kolega brali właśnie i do kolegi, do kolegi będę dzwonił jeszcze, jak ten ciemny dzisiaj dojdzie, czy mu się podoba.
Tak, tak.
To dobrze, to fajnie, to bardzo...
Także, także gołąbki się spisały i dlatego właśnie wracamy i chcemy coś dobrać, bo nadają się te gołąbki tutaj na, na, na naprawdę jest ciężki teren, dużo tutaj, nie?
To super. To super.
No, bardzo, bardzo dobrze.
To...
To jak tam pan będzie wieczorem nagrywał, to ja będę obserwował filmik i w razie co to będę zaraz dzwonił. Bo ja bym jeszcze wziął dwie parki i jeszcze taki następny kolega też chce wziąć sobie dwie parki, nie? No bo widzisz,
Halo?
No witam, ja prawie nagrywam filmik, e, ten, e, gołąbek dotarł
No, cześć. Dotarł, dotarł dzisiaj rano gołąbek.
i jak się podoba?
No, fajny gołąbek, podoba mi się. Fajna budowa. Zgrabny, mocny, widać gołąbek. No, ładny, ładny gołąbek.
Chciałem, zap- chciałem zapytać, czy się pochwalisz tymi wynikami, jakimi osiągnąłeś, żeby powiedzieć hodowcom.
Krzysiu, słuchaj. E, oczywiście powiem, bo to nie jest e, żadna jakaś tajemnica. E, wyniki jakie były, no ja miałem chore gołębie. Chorowały na adeno po pierwszym konkursie, ale tak, z pierwszego konkursu e, samczyk był czwarty, samica była e, ósma. A brat, e, siostra z drugiego lęgu była chyba piętnasta, coś takiego, tak?
Mhm.
Tydzień były przerwy, bo miałem adeno, no padały mi aż gołębie, to było takie ostre, nie? Może niepotrzebnie dałem te gołębie na, to, na ten lot, no ale trudno.
Tak.
Poszły na dwieście kilometrów po tygodniu przerwy i samczyk siadł pierwszy, samiczka od niego z gniazda siadła druga. No siostra przyleciała po pięciu dniach do domu, tak wróciła.
To po tych, co po moich pociągnąłeś w zeszłym roku, co wziąłeś, nie?
Tak, tak, po tych, po tych gołębiach to od ciebie wziąłem. Także no gołębie się sprawdziły, mają chęć latać. Uparte, no i do celu za wszelką cenę będą szły, nie?
Ty lotujesz tam w centrum Polski, nie?
Centrum Polski, tak, tutaj w Łódzkim lotuje gołębie.
No, no, także, także to dzięki ci za tą informację.
No.
To fajnie, fajnie, że
Jeżeli gołębie lecą, to dlaczego ja mam nie powiedzieć prawdy, tak?
no.
Nabywałem gołębie, dużo gołębi nabywałem, no i nie latały, tak, po prostu, no. Ale gołębie u nas ogólnie fajne i u nas tutaj latają, tak, bo i u kolegi, co to brał, też bardzo fajnie poleciały, także
No właśnie dzwonił też do mnie, też dzwonił i też właśnie mówił, bo dzwonił akurat, akurat dzisiaj, dzisiaj?
no.
Wczoraj dzwonił, ale nie mogliście się dzwonić jakoś.
Tak, tak. I dzisiaj, dzisiaj chyba rano żeśmy się dzwonili.
Było.
Tak, dzisiaj żeś, dzisiaj żeśmy się, dzisiaj żeśmy się rano dzwonili.
No.
Dokładnie.
No i także no, potem będziemy jechać do ciebie, ja ci mówiłem tam, nie?
To fajnie. Hodowcy pytają mnie, co szczególnego podaję, żeby gołąbki się tak super pierzyły. No oprócz karmy, grytu, witamin pokazywałem. Jeszcze raz pokażę kolejny, bo mimo że było na filmikach, to hodowcy cały czas pytają, co podaję. Podaję też granulat. Granulat pierzeniowy. Tak on wygląda. I już mówiłem, że mimo że gołąbki mają e, pełne karmniki zasypowe z jedzeniem, to do karmników <clears throat> w gołębniku ja na przemian podaję im e, karmę z dodatkami, wtedy z jakimiś ziółkami, też tam pokazywałem, jak te zioła są przygotowywane. To podaję też albo tą karmę, a jak nie mam czasu mieszać, to podaję im granulat. Tu jest karmnik zasypowy, widać jak ubywa, sypie. Bardzo dobrą karmę dostają. Mają ją cały czas pod dostatkiem. A tutaj do karmników dostają, dostają granulat i mimo że mają karmy pod dostatkiem, to one idą ten granulacik zajadać. O, zasypuję karmnik granulatem i gołąbki sobie go pobierają w dowolnej ilości. Jak zjedzą, to dostają później znowu karmę z ziołami i tak na przemian. I naprawdę bardzo fajnie, wprost rewelacyjnie się pierzą. No i tak samo tutaj gołąbki rozpłodowe też dostają. A jaki pięknie wyrośnięty młody. A jaki mocarz sobie siedzi.
Już tu one już widzą, że coś dobrego jest. Nasypałem granulat. Już idą jeść, brat szaleńca. O, tam kolejne młode chodzą po ziemi. Z linii Dakara gołąbki. Z mojego drugiego lotnika okręgu Bielsko-Biała. O, tu jest w kategorii F. Z wystawy trzysta sześćdziesiąt cztery koeficjent. O, jak podałem granulat. Mimo że też tu mają karmnik zasypowy, to można zobaczyć, jak pięknie, jak pięknie gołąbki jedzą granulat. No, wyjadają. Czysty granulat. No, a tutaj normalnie mają zasypany karmnik, z którego sobie dowolnie mogą karmę pobierać, więc one bardzo lubią ten granulat. Karma podana, oczywiście ja obsługuję gołąbki, a w tym czasie młodzież jest na oblocie. Cisza, spokój, można e, poszukać gołębi na dachu. Nigdzie ich nie ma, ani na dachu, są gdzieś w powietrzu, gdzieś sobie poleciały. Oby, oby za dużo nie szalały, a po prostu sobie poleciały. No i tyle. Nie chcą się pokazać, jak latają. Poszły. Gdzieś tam były, tam poszły, a one mogą być z każdej strony. Dobra, idę szykować tą wodę.
O, nigdzie ich, nigdzie ich nie widać. Nie wiem, gdzie są. Przygotowanie wody. Powiem tak, do wody daję zakwasacz Aquacid. Tu akurat śmieszny, bo tu mam przygotowany już witaminy Aquamid, e, Aquavit i e, tonik wątrobowy z T J W. Wszystko to mam razem wymieszane z zakwaszaczem i taki miks im podaję. Nie chce mi się. Zmieszałem do jednej takiej większej pustej butelki, zlałem wszystkie te witaminy z T J W. Może tak śmiesznie ktoś powie. I podaję to w jednej wodzie. Tego jeszcze w jednej wodzie hydriowar podaję. Po prostu naturalny lek na rzęsistki. I tak przygotowuję wodę. Także hydriowar i witaminka do wody. Duży, duża porcja. No i dolejemy do pełna. I to dostaną wszystkie gołąbki. Łącznie z tymi tutaj późniakami, które już wieszają się na siatce, bo chcą wody. O, w końcu w tym czasie przyleciały moje gołębie. Pojawiły się jednak i usiadły sobie na dachu. Cztery jeszcze latają, także zdążę dać wodę i je zawołać. Zrobię im tu dzisiaj kąpiel. O, to są wszystko młode, ten niebieski, nakrapiany. To są młode samczyki dwa tysiące dwudziesty rok, rudy. To się ostrość musi złapać. O, jak się im podoba. Ale mnie opryskały. Ale pływają. O, tu rudzielec przyszedł.
Ciemny, tysiączka. Też jest młody. Zaś młode samiczki. A jak tam już jedne się wykładają. Zaraz tu przyjdą się kąpać. To są młode samiczki. A po wanlunie tam jeden pstry, drugi pstry. Się wydawało, że gołąbki przyleciały, a tu już księżyc zaczyna świecić, a jedne dopiero teraz e, zleciały. Jeszcze siedzą na dachu i mam nadzieję, że powchodzą, bo naprawdę jest już późna godzina. Jak je puściłem, no to dwie godziny, nie wiem, dwie, trzy godziny ich nie ma. O, i po szaroku przylatują. Już się robi. Tu siedzi. Jedne weszły, ale jedne dopiero teraz przyleciały. Myślałem, że wszystkie są. O, tak Jaka jest godzina. No a żeby było śmiesznie, to to widzę. Nie chcę ich wystraszyć. To jest pierwsza lotniczka oddziału. Pierwsza lotniczka oddziału, może całe szczęście. Chodźcie. Chodź, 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 chodź. No chyba wejdą. O, dwie weszły, dwie jeszcze latają. Kurka wodna. Na rano i do pracy nie mogę wypuścić. Już nie można tych gołębi zagłodzić. Wylądowały. Chodź, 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 chodź.